No cześć, słuchajcie, jest taka sprawa. Ja ciągle palę tym miałem i zobaczcie, widzicie, jak się zawiesza, pomimo że ten opał jest suchy, to dalej się zawiesza i muszę coś z tym zrobić, w jakiś sposób to rozwiązać, żeby to się nie zawieszało. I już mam jakiś taki pomysł na to, bo kurde, no jak podajnik przestanie tam podawać, no wiadomo, ten opał, no to kocioł zgaśnie. No przed chwilą właśnie spadł węgiel, zasłoniło właśnie tą ślimacznicę, czy jak tam ten podajnik. No i widzicie, wystarczy dotknąć i to spada, ale no to samo nie chce spaść, no to kurczę, trzeba temu jakoś to pomóc. I teraz tak, projekt jest taki pomysł, nie? Że tutaj w tym miejscu na jednej ścianie i na drugiej będą jakieś takie, no nie wiem, czy to łożyska będą, czy to jakieś takie ślizgi zrobię. Jakiś taki pręt, rurka z jakimiś tam może małymi wąsami, czymś nierównym, żeby to wszystko zostało zruszone poprzez no, silnik. Zaraz Wam pokażę, jaki silnik. Już mam właśnie taki wolnoobrotowy silnik i no to dużo siły nie trzeba i prędkości, tylko delikatnie, żeby to ruszyło i no to będzie gdzieś tutaj z boku przy silniku tym od napędu podajnika, no na zbiorniku będzie osadzone, nie? No i tak trzeba będzie coś z tym właśnie wymyśleć, żeby to po prostu spadało, nie? To jest ten silnik, taki mały, nieduży. No można go na internecie kupić. Kosztował mnie 90, chyba 9 zł i tu są jego parametry, zobaczcie. To jest normalnie na napięcie sieciowe 220, ale to jest teraz 230 V, 14 W. I tu jest obroty, jeden obrót na minutę. Jeden obrót na minutę, 14 W. O, ma tutaj podstawę do zamocowania. To jest oś. I zaraz pokażę Wam, jak on kręci. No tu, żeby widać było, jak kręci, to o coś takiego przykleimy. O. Teraz tak. On tu ma dostanie, no w komplecie wyposażają go też w taki kondensator i trzeba go zgodnie ze schematem podłączyć. To nie jest trudne. Taka kostka właśnie, bo tu można też regulować w prawo, w lewo obroty poprzez przełączając te kable, nie? No to na schemacie tam będziecie widzieć, jak to wygląda. Tam sprzedawca pokazuje, jak to można podłączyć i pokażę Wam, jak on chodzi. O, w tej chwili podłączę. Nie wiem, czy słyszycie.
No takie jest delikatne mruczenie tego silnika. A tak właśnie z taką prędkością no, obraca się, czyli jeden obrót na minutę wykonuje i delikatnie sobie kręci. I właśnie no, pomysł jest taki, że ja go zainstaluję w ten sposób na ściance i tu będzie w tym miejscu właśnie przez zbiornik przechodziła, no nie wiem, jakaś rurka może, jakiś pręt do tej osi będzie przykręcony i na tym rurce, pręcie będą no jakieś tam nierówności typu, no nawet spróbuję na początku może jakieś tam sztywne trytrytki założyć, żeby to tylko materiał był zruszany w momencie, kiedy się załącza podajnik, bo o co chodzi? Ten silnik, on będzie tylko i wyłącznie wtedy chodził, jak się podajnik załączy, czyli no nie będzie tam kręcił cały czas, bo to nie miałoby sensu. Tylko będzie wtedy silnik będzie obracał się, jak no, przez te kilka sekund podajnik będzie podawał no, opał. No bo nie ma potrzeby, żeby to się kręciło cały czas, bo zresztą po co, nie? No tak jak będzie podajnik stał, no to ten silnik też będzie stał, a jak będzie podawał, no to on będzie też tam zruszał ten towar cały, co jest w zbiorniku i tyle, nie? No zaraz wymierzę to wszystko, już wiem, że rura, czy ten, no, ta odległość, która tu będzie, to ma mieć no, około 56 cm w moim zbiorniku, to postaram się coś znaleźć, jakiś tam materiał nawet odpadowy, to nie musi być tam nie wiadomo z czego. No tak chodzi. Może słychać delikatne takie mruczenie, no ale to nie myślę, żeby to przeszkadzało. I najwyżej tu jakieś podkładki dam. O, teraz może słychać, bo on się inaczej ustawił. Jakieś podkładki może z gumy dam, czy tam z innego tworzywa, żeby nie rezonował właśnie na zbiorniku i tyle, nie? Dobra. No coś tam wykombinuję, to pokażę. No i właśnie padło na pręt kwadrat 10 na 10. To jest zwykły taki kwadraciak, jak to się stosuje gdzieś tam w bramach, nie w bramach, w płotach. I tu na końcu przyspawałem tego kwadraciaka. Nakrętka to jest taka ta przedłużona nakrętka 8 mm, bo oś akurat od tego silnika wchodzi no, w nakrętkę ósemkę. Jakbyście nie mieli takiej przedłużonej nakrętki, no to nawet 4 nakrętki w kupę zespawać. I z tym, że będzie później problem z nagwintowaniem, bo wiadomo, no jak się coś spawa, a później się gwintuje, to tutaj nagwintowałem. Najpierw wywierciłem mały otworek i no, wygwintowałem pod śrubę, żeby to no jak to się mówi, zabezpieczyć przed obrotem. No ja zastosowałem taką śrubę, jak to się tam mówi, farmery, nie farmery, samowiercące. No, skróciłem ją tylko, bo ona nie musi być taka długa, żeby tylko dociskała tam oś i zabezpieczała przed obrotem. I muszę powiedzieć, że no, próbowałem ręką zatrzymać ten silnik, tak jak się go podłączy, to muszę powiedzieć, że to dosyć no, mocno, mocno kręci i ręką nie byłem w stanie zatrzymać tego kwadraciaka no, na tej osi. Teraz będę musiał to wymierzyć dokładnie, bo to musi być ucięte 56 cm na długość. No i będę musiał tu jakąś wymyślić też oś obrotu. No przypuszczalnie zrobię z jakichś może o takich, no jakieś tam 2-3 podkładki. Zaokrąglę tylko ten koniec pręta i tak, żeby tylko miało jakieś tam prowadzenie o, w ten sposób i tam w zbiorniku to będzie po prostu, nie musiało być żadnego tam smarowania ani zabezpieczenia, bo to będzie i tak no, wolno się kręciło, to żeby tylko się kręciło i będzie dobrze. No. No zobaczę, zaraz się wezmę za ten zbiornik, wywiercę te otwory. Zobaczymy, jak to pójdzie. No, założyłem ten silnik z boku tutaj właśnie na zbiorniku, tu od strony podajnika. Przewierciłem dziesiątką pod oś i zamocowałem wkrętami takimi samowiercącymi, żeby ten silnik pewnie tu siedział bez problemu. I tyle. Jedynie podłożyłem pod niego taką piankę, jak się używa do stelaży regipsowych, żeby tutaj był szczelny, żeby tutaj nic nie wchodziło, nie wychodziło, jakaś wilgoć czy coś, no żeby był jak najbardziej zabezpieczony od środka. Dobra, on jest tu podłączony, na razie to jest prowizorycznie. Ja później tu zabuduję, jakąś puszkę zrobię, żeby to było bezpieczne i tak dalej. I ten silnik już jest podłączony. No i tu zobaczcie od środka, jak to wygląda. Ja tutaj na oś założyłem, przykleiłem papier, żeby widać było, jak kręci. I bardzo powoli to kręci. To jest jeden obrót na minutę. Jeden obrót na minutę. Czyli to jest no, wystarczająco w zupełności, a na pewno ten materiał będzie tu zruszony. Ta oś to jest ósemka. W ogóle nie słychać tego silnika, jak pracuje. Nawet jak podajnik nie pracuje, to w ogóle nie słychać, że jest jakiś tam dźwięk od tego silnika. Cichutko chodzi i tyle. Ja go podepnę, ten silnik, tak jak mówiłem, do zasilania Silnika tego od podajnika. Gdzieś tutaj na kablu może zrobię jakieś przejście i podłączę bezpośrednio tak, że jak się załączy silnik od podajnika, to on wtedy ruszy sobie i na ten czas pracy podajnika on też będzie pracował. I tyle. Aha, i pokażę Wam jeszcze, jak wyspawałem, zrobiłem ten pręt. O, to jest właśnie ta podstawa ze zwykłych podkładek takich, no nie wiem jakie to są, chyba dwunastki, średnica, znaczy tu średnica wewnątrz. I teraz ten pręt, kwadraciak, no będzie się tu opierał i on no swobodnie się będzie obracał. I no koniec. Zrobiłem tak jak mówiłem, wyspawałem to ze śruby. No nie pokazywałem tam cięcia jakiegoś tam spawania, bo to każdy wie, o co chodzi. I tyle. No pomalowałem jakąś tam farbą antykorozyjną, żeby to od razu nie rdzewiało. I zaczepię to teraz, to pokażę, jak to będzie całe pracować. No już wszystko pomontowałem. O tak to zrobiłem w środku. To jest ten pręt kwadraciak podparty z drugiej strony. On jest na osi z tej strony tu. O właśnie. Widzicie? Te trytrytki. Tu takie grube trytrytki są założone. No one omiatają zbiornik. Jak będzie zasypany zbiornik i po prostu no, będzie no tam pełny, czy ten będzie się kręcił ten pręt, no to nawinie te trytrytki na siebie, a jak będzie się luzował materiał, gdzieś tam się zawieszał, to będzie no ten plastik omiatał. Będzie tam no zruszał ten materiał, żeby się obsypywał tam na dół do podajnika. No tutaj pomontowałem to wszystko tak jak mówiłem, to taka mała skrzyneczka elektryczna, ten silnik, przewody. No jedynie ten przewód od silnika muszę wziąć, jeszcze go zaizolować, bo on tak słabo jest zabezpieczony fabrycznie. No mogłem termokurcze dłuższe założyć, no ale jakoś tak zapomniałem. To izolacją jakoś tam przykręcę, nie. No tak to wygląda od strony zewnętrznej na zbiorniku. No zaraz ładuję materiał i zobaczę, wrzucę 3 wory i zobaczę, czy to coś pomogło i jaki jest efekt.
No, wrzuciłem tutaj trochę materiału. Czekam, jak podajnik się włączy. Zobaczę pierwszy raz, jak się zachowuje ten wąs jeden. Mam nadzieję, że będzie się nawijał. Ja próbowałem ręką ten pręt przytrzymać, zablokować go i muszę powiedzieć, o, no kręci tam. Widać. No i w takiej pozycji został. I teraz no, próbowałem go ręką zablokować i no nie da rady. Jest bardzo duża siła uciągu na tym silniku, bo tam jest przełożenie takie duże, na pewno jakieś planetarne i tam no, jeden obrót na minutę, no to tam musi być fest przełożenie. No na razie widzę, jak nawija te taśmy, ale zobaczę dopiero efekt jutro, jak tam zajdzie trochę tego. No jeszcze dosypę materiału. Jutro będę widział, co się dzieje, czy jest jakiś tam kanał się zrobił, czy jest jakaś tam zawiecha. Dobra, na razie zasypuję i czekam. Chwila prawdy. 16 godzin. I co tu wyszło z tego? No tak widać. No ładnie, fajnie. Widać, że obsypuje się to wszystko. Te plastyki no drapią ten materiał i on obsuwa się. No tutaj z tej strony widać, jak jest skręcony. Fajnie. O, ruszył. No widać. No niemrawo tak dotyka i to obsypuje. Przedtem się tworzyła taka studnia równa i kurczę, no to wszystko wisiało. Teraz widzę, że to ładnie się obsypuje. Ja może je skrócę nawet o te 10 cm, to wtedy będą one krótsze, to z większą siłą będą nacierały na ten węgiel. I może dołożę jeszcze ze dwie trytrytki, te skrajne skrócę i na środku jeszcze założę no dwie. No dobrze to wygląda. Myślałem, że będzie gorzej. No tu jest właśnie tak od strony silnika. No jedynie tu elektrycznie, żeby to zabezpieczyć. Ważne, żeby to było zabezpieczone. No dobra. Eksperyment się udał. Myślałem, że to będzie gorzej, ale jednak ja to tak zostawię jak w tej chwili. Jedynie dołożę trochę tych trytrytek. To są takie zwykłe. Tu jest chyba numer jakiś.
Może widać S424. S424. No takie dosyć sztywne. No takie akurat były największe kupiłem. Ale z pewnością można kupić jeszcze większe i tyle. Jakby ktoś myślał o takim urządzeniu, no to sprawdzone działa. Można sobie coś takiego wykombinować i jak najbardziej. O, jeszcze raz ruszyło. No, drapie. Czyli to <laughs> generalnie to musi być to jakaś miotła. Z tym, że te włosy nie mogą być aż za sztywne, bo jakby się wsypało dużo opału, no to żeby ten opór był no, nie taki wielki, żeby ten silnik pociągnął. No, bo wiadomo, no, ciśnienie tego opału może być duże i jeżeli no, za mocne, za sztywne zastosujemy te wąsy, no to wtedy będzie lipa, to albo ten silnik ulegnie uszkodzeniu, gdzieś się tam przepali, czy zerwaniu tutaj na tym mocowaniu tam, gdzie ta jest kontra na osi. Także to musi być zrobione to z takim, jak to się mówi, wyczuciem, żeby to nie było za bardzo. No, mi się wydaje, że tam takich 6 wąsów to z powodzeniem uciągnie. Tu jest 3, no a tam 6 to chyba by nie stanowiło problemu. Czyli miotła w kotle i heja. <laughs> Dobra, trzymajcie się tam ciepło. Jeżeli macie taki problem właśnie z nieopadaniem opału, no to taka podpowiedź właśnie z mojej strony. Na razie, trzymajcie się. Cześć.